Za siedmioma górami, za siedmioma lasami, tam gdzie chłodny wieje wiatr, w śniegu dreptał hmm. Renifer Rudolf. Hmm. Swoim czerwonym nosem wskazywał drogę drużynie dzielnych elfów. Wracali z dalekiej podróży ze specjalną przesyłką dla samego świętego Mikołaja wędrowali przez wysokie góry, śnieżne doliny, mijali lasy, aż ich oczom ukazało się magiczne miejsce, które zwą wioską Świętego Mikołaja. I troszkę w dół z tą bąbką, tak, tak dobrze, dobrze, tak, tak, o, tak, tak dobrze. Ostrożnie, fajtu, apkuk, Anielu. Witam Cię w mojej wiosce. Jesteś tam? Pomachaj do mnie. O, właśnie tak. Spójrz, właśnie ubieramy choinkę. Ta lepsza. I prezenty pod choinkę, a bombki na choince. Hmm. Hmm. Witam, drogie elfy. Nareszcie dotarliście. O, wyprawa się udała. Dziękuję za przesyłkę. Zaparkujcie Rudolfa i ogrzejcie się przy ognisku. Panie przedstawię ci naszych mieszkańców. To Rudolf. Jego pełna moc to 500 koni. To znaczy reniferów, a całej wioski dogląda Sowa-Śnieżynka. Roznosi magiczny pył i pomaga nam ubierać choinkę. I nasza wiewiórka Zwinka, co kocha orzeszki. A to Sarenka-Balbinka. A tutaj mamy choinkę. Przydałaby się tylko gwiazdka na czubek. Cześć, gwiazdeczko. <śpiewanie> Właśnie tak. tu świetnie pasuje. Oj, chodźmy proch, chodźmy Anielu. Tobie jest ta księga, którą Rudolf mi przyniósł. Zobaczmy, co w niej jest. O, tutaj twoje zdjęcie? Wiem, że chodzisz do przedszkola. Zobaczmy, co mamy w tej księdze. Aniela, chciałbym, żebyś zawsze tak chętnie jadła. Przecież mama przygotowuje ci same pyszności. Będziesz duża i zdrowa. Jest tu też taka rada: bądź zawsze wesoła i uśmiechnięta. O, nadszedł już czas. To znak, że pora wracać do domu. Anielu! O, mamy trochę światła. Zanim przyjdą elfy, to może pokażę ci, kto najbardziej ciebie kocha. Spójrz, kogoż my tu mamy na pierwszym zdjęciu? O to chyba Kinga i Paweł, twoi rodzice, prawda? Bardzo cię kochają, są z ciebie dumni. Przytul ich teraz mocno i ucałuj. A kto jest na drugim zdjęciu? Czy to cała wasza rodzinka? A co to za bobas? Twój braciszek Antoś? Ale słodki bobas! Bawisz się z nim czasem? Myślę, że tak. Och, jak oni bardzo ciebie kochają! Zazdroszczę, zazdroszczę. No, oczywiście pamiętaj, żeby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich kochasz. O, to elfy już do nas biegną. Gdy nadchodzi wieczór, elfy przenoszą się do swoich własnych, maleńkich domków, ukrytych tu i ówdzie na półkach pomiędzy książkami. Są i nasi mali mieszkańcy. O, a to nasz gwiazdorek i jego malutki domek. Hmm, ale czysto dzisiaj elfy mają w swoich domkach. Chyba wczoraj miały dzień robienia porządków. Jest i mądrusia. Zobaczcie, jak czmycha do swojego domku. U niej zawsze najczyściej. Fryzurę ma idealną. O, jest i fajt łapek. O, no i chyba znowu coś pomylił. To jest kolejka, którą elfy jeżdżą między domkami. Widzę, że pieski cały czas jej doglądają. Choć Fryzio woli się bawić z elfami, a Dyziot dzwoneczkiem. Błyskotka najbardziej lubi bawić się z pieskami. A to elfka promyczek i migotka. Migotka uwielbia bajki i opowiada je pieskom na dobranoc. A to jej ulubiona zabawka – reniferek. O, Siop! Oho! O, oh, to jest księga o tobie. Co my tu mamy? Anielu, jesteś już dużą dziewczynką. Podobno bardzo lubisz oglądać bajki. Chciałbym Cię pochwalić za to, że pięknie rysujesz. Podobno czasami nie sprzątasz zabawek. Czy to prawda? Wiem też, że jesteś już bardzo samodzielna. Anielu? Zgadza się to wszystko? Czy to prawda? A co to takiego? Słyszałaś, promyczku? No nic, co jeszcze tu mamy? Twój prezent to niespodzianka. Elfy chcą cię zaskoczyć. Na pewno się ucieszysz. Sprawdźmy jeszcze tylko jedną rzecz. Nie widzę cię na liście grzecznych dzieci. Musisz zacząć bardziej się starać. Na pewno dasz radę. Dobrze, to już wszystko. Zaraz będę rozwoził prezenty, tylko jest taki problem. Nie wiem, czy w tym roku zmieszczę się do tych kominów. Wiedziałem, że te ciasteczka na śniadanie to zły pomysł. A, dobra. Chodźmy sprawdzić na moim kominie, czy to się uda. O, poćwiczę trochę. Snota te, te gołębie, jakieś ciasne te kominie teraz robią. Gorzuchy jakieś takie grube. Ech, ech. O, fajtłapku, a co ty tutaj robisz? Dobrze, że jesteś. Poboryż mi z prezentami. Tylko na blade kopytko renifera zgubiłem pergamin z adresami dzieci. Anielu? Chyba nie będę mógł przywieźć ci prezentów. Oj, oj, oj... A co tu masz? Bergami! Uratowałeś Święta! Dzięki tobie rozwiązę prezenty! Zaklaszczmy razem dla Fajtłapka! Uratował Święta! Brawo dla bohatera! Zaszczmy razem dla Fajtłapka, z całych sił! Brawo, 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 brawo! O, to teraz sprawdźmy dokładnie, gdzie mam lecieć. Chwileczkę... Kojarzysz? To chyba znaleźć miejsce. Ustawię je w nawigacji Renifer Maps. Fajtłapku, zbieramy się. Będziemy lecieć. Jesteś tam? Czekaj na mnie, zaraz do ciebie przylecę! Do zobaczenia, pa pa!